Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali na takich trzech płaszczyznach.
Mhm.
To będzie psychika, ciało i duchowość.
Mhm.
I kolejne te filmiki będą rozwijały poszczególne te tematy.
Bardzo mi się podoba pomysł.
<laughs> Okej, super. To powiedz, jak to się stało, że w swojej pracy, w swojej praktyce podchodzisz do pomagania ludziom, najogólniej rzecz biorąc, biorąc pod uwagę właśnie te trzy płaszczyzny, te trzy obszary.
Początek to jakieś może 30 parę lat temu, nie? Oczywiście mniej uświadomiony, ponieważ wtedy to bym nie nazywał pomaganiem innym, tylko bardziej rozwojem osobistym w tych trzech obszarach.
Twoim rozwojem osobistym?
Moim rozwojem osobistym, tak. Po pierwsze, zawsze mnie interesował ruch, czyli to, co wiąże się z ciałem.
Mhm.
Bardziej wtedy była kwestia dyscypliny ciała, ale również też doświadczanie tego ciała. Na drugim poziomie było to, co się wiąże z emocjami, też z relacjami, tak? I trzeci poziom, o którym wspomniałeś, czy też pierwszy podstawowy, to zależy, z której strony popatrzymy, to jest duchowość.
Mhm. Tak.
Na tamten czas to była duchowość chrześcijańska.
Mhm.
I te trzy obszary były powoli rozwijane i wprowadzane w różne miejsca. Gdybym miał powiedzieć takie pierwsze zastosowanie, które powstało, to było wtedy, kiedy współtworzyłem takie programy chrześcijańskie.
Mhm. Czyli w obszarze duchowości się poruszałeś wtedy.
Tak, to było prawie 30 lat temu.
Mhm.
W związku z tym podwaliny to była duchowość chrześcijańska, natomiast towarzyszyło mi wtedy również patrzenie na stronę psychiczną. I te programy zawierały również znajomość emocji. To były proste programy, tak. Również znajomość relacji, czy więzi, czy komunikacji, tak? Czyli jak ta komunikacja wpływa na strukturę psychiczną, jak i również było to wzbogacane poprzez różne ćwiczenia fizyczne. Ja wtedy się też nauczyłem na socjoterapii takich ćwiczeń. I to była półgodzinna rozgrzewka w ciągu dnia.
Mhm.
I wtedy byłem zafascynowany tym połączeniem, ale nie wiedziałem, że mnie doprowadzi do takiego momentu, do dzisiejszego dnia.
Do dzisiaj. Do tego, że tworzysz swój instytut, do tego też, że tworzysz też swoje podejście do pracy terapeutyczno-rozwojowej, tak bym to ogólnie chyba nazwał, najbliżej z możliwych mi teraz dostępnych pojęć.
Mhm.
I mam pytanie kolejne, co cię wtedy ciekawiło na ten moment? Co wtedy cię pociągało? Jakie poszukiwania, jakie obszary poszukiwań w tym, co robiłeś, się pojawiały?
Na tamten moment, kiedy zaczynałem, czy w ogóle?
Tak, jak zaczynałeś, no.
Tak. Mhm. Mnie przede wszystkim ta podstawowa matryca. Tą matrycą było wtedy doświadczanie tej jedności Chrystusowej, tak?
Mhm.
Doświadczanie tego rdzenia życia, które można dzisiaj nazwać światłem, miłością, Bogiem. Coś, co stanowiło taką matrycę do pokoju, czyli przeżywanie nie spokoju emocjonalnego, pokoju, tak?
Wewnętrznego pokoju.
Pokoju wewnętrznego, tak.
Mhm.
I to, co również mi pomagało wtedy, to wtedy bardzo byłem zachwycony różnymi spotkaniami, jakie wtedy Jezus prowadził z ludźmi, tak, na kartach Pisma Świętego.
Mhm.
Jak to się odbywało, jak ta struktura psychiczna wtedy, wiesz, była reprezentowana, jak ta rozmowa przebiegała, tak, na co on zwracał uwagę, jak w kulturze to się wszystko odbywało, tak.
Czyli... Mhm.
I również to ciało, w jaki sposób komunika się poprzez ciało. Pamiętam takie spotkanie, to ja byłem wtedy w Zakopanem z młodzieżą i spotkałem takiego, wtedy to był Franciszkanina spotkałem i on mnie zafascynował tym, jaką zmysły odgrywają rolę w ogóle w życiu duchowym.
Mhm.
Pierwszy raz się o czymś takim dowiedziałem. Więc byłem ciekawy, jak dotykanie, smakowanie, czucie, no, zapach, jak to wpływa na piękno w ogóle wnętrza człowieka. No?
I jaka wiedza z tego płynęła wtedy?
No taka, że ja to posiadam, że mogę też z tego korzystać, że to kompletnie nie stoi w opozycji do życia duchowego.
Mhm. Okej.
Że to jest wręcz jak chleb powszedni, bo przecież chodzę, spaceruję, dotykam, całuję, przytulam, nie wiem, wyrażam siebie.
Mhm.
To wszystko stanowiło taka jakby wyraz tego piękna, które w środku człowiek posiada, nie?
Mhm. Czy można by powiedzieć, że odkrywałeś wtedy, że czy duchowość, czy ciało, czy psychika, one nie są podzielone od siebie w jakiś sposób, tylko tworzą swego rodzaju całość, którą można poznawać, tak?
Może oczywiście posiada.
Którą można siebie poznawać poprzez te różne obszary. Dobrze to rozumiem, czy inaczej byś to powiedział?
Tak, ja teraz jak o tym rozmawiamy, dotykam takiej tej młodzieńczej fascynacji, którą wtedy miałem.
No. No. <laughs>
<laughs> To było coś wspaniałego, tak? I nie wiem, czy jeszcze w ogóle te teksty mam tego młodego człowieka, który mi wtedy...
Młodego Piotra Bednarczyka?
<laughs> Tak, też. <laughs> Ale rzeczywiście to był czas, kiedy obcując z naturą, słyszałem dźwięki.
Mhm.
Ale te dźwięki to nie były zwykłe dźwięki ptaków. To były również dźwięki, które pochodziły jakby z wnętrza natury.
Mhm.
I to również mi prowadziło. Pamiętam, jak stałem na kazalnicy w Zakopanem, w Tatrach dokładnie, w Tatrach Wysokich.
Mhm.
Tam jest szlak prowadzący pod Chłopka.
Tak.
I w pewnym odcinku można przejść tam na tę kazalnicę. Jak ja wtedy stanąłem, pamiętam jak dziś, zobaczyłem to piękno Tatr. I ciszę, jak również chyba wtedy był przelatujący ptak. I czasami głosy odchodzące z dołu. To z jednej strony byłem przepełniony tą głębią tego wszystkiego, tego piękna, aż wzruszony jestem, jak również tym, że każda komórka mojego ciała to chłonęła.
Mhm.
I wtedy również do mnie dotarło, że te doświadczenia, które są bardzo głębokie, dokładnie zostają w ciele.
Mhm.
Wypisują się. Nie miałem takiej pamięci, tak, zostają w ciele, ja już wiem gdzie i tak dalej. Ale ja poczułem, że całe moje ciało w tym uczestniczy.
Mhm.
Tak? I co się ciekawe, pojawiły się emocje radości na przykład. I nazwałbym to szczęściem, błogością, która towarzyszyła wtedy. I takich momentów miałem sporo w swoim życiu, tak? Jeżeli chodzi o przeżywanie. I docierało do mnie, że to jest dostępne każdemu człowiekowi.
Mhm.
Dostępne jest, ale inaczej, potencjalnie jest to dostępne, a jak z tego człowiek, czy skorzysta, tego nie wiem. I to były te inspiracje pierwsze, najwięcej właściwie w górach, z ludźmi.
Mhm. Czyli mówisz, że potencjalnie dostępne, to też kieruje tak jakby uwagę na kolejne pytanie.
Tak.
<laughs> Wiesz, jak to, o czym wspomniałeś teraz, przekłada się na pracę terapeutyczną?
<laughs> To jest bardzo trudne, bo najtrudniej jest mówić o sobie tym, który pracuje.
Mhm.
Po pierwsze to robię z automatu i często sobie uświadamiam, bo klienci są dla mnie zwierciadłem. Oni pokazują, co jest we mnie, nie?
Mhm.
I taki jeden moment mi się przypomniał, jak <clears throat> w reprezentacji dotykałem klienta. Ktoś reprezentował klienta i go dotykałem.
Mhm.
I w trakcie dotyku to nie chodziło o dotyk, tylko o to, co ze środka płynie, z głębi płynie, tak?
Mhm.
On mówi, ja bym chciał czegoś, nie, ja to wyczułem, nie somatycznego, nie samego dotyku, tylko tego światła.
Mhm. Tak.
No, światło to brzmi różnie, tak? Może lampkę zapalimy, tak? <laughs> Może jest tak, że chodzi o jakąś łaskę, może chodzi o tą najczystszą energię, która jest określana z boską energią, tak?
Mhm.
I to mi pokazało, że klienci przychodzą po różnej jakości.
Mhm.
Przychodzą po właśnie także tą przestrzeń duchową, tak? Ale tak naprawdę przychodzą po to, ponieważ oni są duchowi również.
Mhm.
I to sprawia, że jeżeli on po to przychodzi, a ja na to odpowiadam tak jakby chociaż przez ten dotyk, który nie chodziło o zwykły dotyk fizyczny, tak? Tylko chodziło o to namacalne doświadczenie światła, to w nim się również coś zmieniało.
Mhm.
W tym reprezentancie.
Tak. Czyli spróbuję to podsumować. Klient, który zgłosił się do ciebie na terapię,
Mhm.
miał taką potrzebę, żebyś go dotknął. Tak?
Mhm.
Ale ty to odczytujesz, że pod tą potrzebą kryło się coś więcej niż sama potrzeba dotyku, tylko ten dotyk też był jakby taką bramą do tego, że...
Mhm. Dokładnie tak. Pięknie to nazwałeś.
Tak, <laughs> dziękuję.
Tak, brawo.
<laughs> Bramą do tego, żeby on mógł się kontaktować ze swoją duchowością, ze swoim tym, różne są nazwy na to, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Tak.
Duchowość dla mnie w najprostszym wydaniu to jest jedność. Tak?
Mhm.
Gdyby to przełożyć, te trzy jakości, to tak naprawdę jedność duszy, czy też duchowości z psychiką tego człowieka i z ciałem.
Tak.
Stanowi jako jedność, ale też jedność z innymi, tak?
Mhm. Mhm.
Nie ma lepszego, gorszego człowieka. Wszyscy jesteśmy równi, tak?
Mhm.
Jedynie ze względu na zachowanie ktoś rysuje się jako zły czy dobry, też w pewnym postrzeganiu, tak?
Mhm.
Ale to są tematy, które już dotyczą szczegółów, tak?
Tak.
Które tkwią w tej duchowości. Nie?
Mhm. To mam taką propozycję, żebyśmy w tym miejscu domknęli dzisiaj jako taki wstęp do tego cyklu, gdzie kolejne filmy poruszą tematykę psychiki, ciała i duchowości i żeby to dzisiaj było po prostu już w tym miejscu domknięte.
Mhm. Super.
Super, dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszamy na kolejne odcinki.
Dziękuję Tobie również, Szymon.
Tak jak wspomniałem, będzie poruszany temat psychiki, ciała i duchowości w kolejnych odsłonach.
Dokładnie tak.
Tak, dzięki.
Dzięki.